Dzień dobry. Witam w poranniku niecodziennym. Nazywam się Kristina Strohmayer. Jestem magistrem inżynierem oraz certyfikowaną nauczycielką metody Feldenkraisa. Jestem również współtwórczynią Przyjaznego Twojego Miejsca. Zapraszam do dzisiejszej mini lekcji według metody Feldenkraisa. Podstawa zachowania równowagi, część czwarta. Będziemy dzisiaj odkrywać, jakie to jest odczucie, kiedy masz równomierny rozkład ciężaru na obu nogach i na obu stopach. Różne ruchy stóp oraz miednicy pomogą nam w tym zadaniu. Co potrzebujesz, aby wziąć udział w dzisiejszej lekcji? Ciekawość i zainteresowanie, no i krzesło z płaskim siedzeniem. Zazwyczaj twarde krzesło kuchenne jest najlepsze. Jeśli dzisiejsza lekcja będzie Ci się podobać, naciśnij like. Nie zapomnij nacisnąć subskrybuj. Odwiedzaj nas tak często, jak możesz. Zapraszamy 3 razy w tygodniu na nowe poranniki o różnych tematach. Zdejmij buty. Stań przed krzesłem. Jakie jest obciążenie jednej stopy i drugiej stopy? Która część stopy przyjmuje największe obciążenie? Pięta czy może przednia część stopy? Czy to jest tak samo dla prawej stopy i dla lewej stopy? Przejdź kilka kroków po podłodze. Zwróć uwagę na to, jak chodzisz, jak wyraźnie możesz odczuwać swoje stopy. Usiądź wyraźnie, usiądź wygodnie na skraju krzesła. Twoje stopy spoczywają na podłodze w odległości odpowiadającej mniej więcej odległości między lewym i prawym biodrem.
Przypomnij sobie podnoszenie na zmianę pięty i przedniej części stopy, jednej i drugiej stopy. Powtórz każdy ruch kilka razy. A teraz podnieś parę razy na zmianę lewe i prawe biodro. Jak odczuwasz to dzisiaj? Podnieś na zmianę wewnętrzną i zewnętrzną część prawej stopy. Kilka razy. Jak wykonujesz ten ruch? Czy kolano pozostaje w tym samym miejscu cały czas, a staw skokowy wykonuje większość ruchu? A może jest odwrotnie? Kolano porusza się w prawo i w lewo, a cała stopa, która jest w kontakcie z podłogą, zachowuje ten kontakt cały czas. Pauza. Powtórz to samo z lewą stopą. Podnieś na zmianę wewnętrzną i zewnętrzną część lewej stopy. Kilka razy. Jak wykonujesz ten ruch? Czy kolano pozostaje w tym samym miejscu cały czas, a staw skokowy wykonuje większość ruchu? A może jest odwrotnie? Kolano porusza się w prawo i w lewo, a cała stopa, która jest w kontakcie z podłogą, zachowuje ten kontakt cały czas. Pauza. Powoli podnieś prawą piętę. Opuszczając piętę, podnieś wewnętrzną stronę prawej stopy. Opuszczając wewnętrzną stronę prawej stopy, podnieś przednią część stopy. A teraz, opuszczając przednią część stopy, podnieś zewnętrzną stronę prawej stopy. W efekcie zatoczyłaś koło stopą na podłodze. Powoli kontynuuj krążenie w ten sposób przez co najmniej 4 obroty. Czy mogłabyś to zrobić trochę łatwiej? Czy możesz pozwolić, aby ruch stał się łatwiejszy? Może gdybyś zmniejszyła koło, byłoby łatwiej.
Teraz odwróć kierunek zakreślania koła. Zakreśl koło kilka razy. Co zauważasz w twoich biodrach, kiedy robisz ten okrąg? Czy zauważasz jakieś zmiany w pozycji głowy? Zatrzymaj ruch. Porównaj, jak odczuwasz kontakt lewej i prawej stopy z podłogą. Czy któraś ze stóp czuje się lepiej połączona z plecami, z głową? Odpocznij. Usiądź na skraju krzesła. Zacznij teraz rysować koła na podłodze lewą stopą. Poruszaj się w kierunku, który sam, sama wybierzesz. Po każdym okręgu zrób krótką przerwę. Zmień potem rozmiar koła albo wysiłek, albo szybkość, z jaką rysujesz następne koło. Jak uważny, uważna jesteś, jeśli poruszasz się szybciej? A teraz rysuj koło w przeciwnym kierunku. Poruszaj się powoli, lekko, starając się, aby na rysowanie tego okręgu nie potrzeba było używać żadnego wysiłku. W miarę jak potrzebny wysiłek jest coraz mniejszy, czujesz się mniej czy więcej zaangażowany, zaangażowana w ruch. Kiedy zauważysz, że jesteś zaangażowany, zaangażowana całą tobą, zrób jeszcze jedno koło. I zatrzymaj się.
Jak odczuwasz kontakt Twoich stóp z podłogą? Jak siedzisz na krześle? Czy odczuwasz jakąś zmianę w sposobie, w jaki stopy dają oparcie głowie? Wstań i przejdź kilka kroków po podłodze. Jak łatwo jest chodzić w porównaniu z tym, jak to było na początku? Jak wyraźnie możesz odczuwać swoje stopy? To była czwarta i ostatnia część mini lekcji pod nazwą Podstawa zachowania równowagi. Jeśli jesteś ciekawa, ciekawy, jak to było w poprzednich odcinkach, możesz zawsze powrócić do aktualnego nagrania i powtórzyć lekcję. Dziękuję. Życzę wspaniałego dnia. Zapraszam do nowych nagrań porannika niecodziennego o różnych tematach.